To prawdziwy skarb ogrodników. Niezastąpiony do nawożenia drzew owocowych, pomidorów czy innych roślin. Zyskasz więcej kwiatów i mnóstwo owoców. Ta roślina to prawdziwy skarb dla ogrodu. Zacznij od zebrania jej do wiadra. Mniszek lekarski wzmacnia system korzeniowy, poprawia strukturę gleby oraz wspiera rozwój kwiatów i owoców. Będziesz potrzebować około jednego kilograma, najlepiej z korzeniami. Im więcej części rośliny, tym lepiej. Następnie wlej około dziesięć litrów wody. Idealnie sprawdzi się deszczówka, ale zwykła woda również wystarczy. Wymieszaj dokładnie i pozostaw miksturę na jeden dzień do maceracji. Ten czas pozwoli roślinie oddać wszystko, co najlepsze. Po tym czasie odcedź płyn do drugiego wiadra, aby pozbyć się pozostałości. Mieszankę rozcieńcz z wodą w proporcji jeden do dziewięciu. Stosuj raz w tygodniu, podlewając korzenie drzew owocowych, krzewów lub nawet sadzonek pomidorów. Twoje rośliny będą lepiej kwitnąć, szybciej się rozwijać i obficie owocować. Całkowicie ekologiczny, prosty i skuteczny.